Dzień dobry, nazywam się Magdalena Staniszewska, a to jest kanał Ex Libris, na którym opowiadam o książkach, pisarzach, podróżach i literackich ciekawostkach. Zachęcam do zostania tu na dłużej. W niniejszym odcinku opowiem o liryce miłosnej Kamili Goryńskiej-Chukwuezi. Kamilę poznałam na studiach. Te nasze przyciągały wszelkiej maści wrażliwców. Pamiętam wspólną studencką wyprawę do Krakowa, to jak w zgranym gronie wypełniałyśmy czas podróżniczymi odkryciami. Nasz kontakt na chwilę się urwał. Ponownie odnalazłyśmy się na Facebooku. O tym, że tworzy, dowiedziałam się też za pośrednictwem mediów społecznościowych. A dziś jestem posiadaczką jej dwóch z czterech już wydanych tomików poetyckich i ze wzruszeniem czytam o tym, co gra w sercu i duszy kobiety dojrzałej, przepełnionej paletą uczuć, które swoje ujście znajdują w poetyckich strofach. Kamila Goryńska-Chukwuezi zadebiutowała tomikiem Czytając z dłoni w 2023 roku. Kolejne zbiorki ukazywały się w stosunkowo krótkich odstępach czasu, co świadczy o dobrym odbiorze wierszy i zapotrzebowaniu na ich kolejne edycje książkowe. Od kilku dni zatapiam się w strofach zawartych w tomiku o niepokojąco intrygującym tytule Bo kochankowie są do kochania oraz w najnowszym wydawnictwie zatytułowanym Refren. Liryka kobieca od zawsze była przestrzenią, w której kobiety mogły mówić własnym głosem. Stanowiła obszar dla osobistego, autentycznego i odważnego opowiedzenia o tym, co na dnie serca, co w myślach, co ukryte, czego czasem nie wypada, a co chciałoby się wykrzyczeć całemu światu. Taki jest właśnie tomik Bo kochankowie, pełen odwagi, czułości, momentami złości, zwątpienia. W zebranych tu wierszach, będących niezwykle intymnym zapisem zakazanego uczucia, odnaleźć może się każdy, bo jak poetka zaznaczyła w świetnym, nieco przewrotnym wstępie, tomik jest dla tych, którzy są lub byli kiedyś kochankami, także dla tych, którzy chcą nimi być lub nimi gardzą, zazdroszczą kochankom, a także dla tych, których bycie kochankami intryguje oraz tych, co za tym tęsknią. Zebrane tu wiersze porównać można do lirycznego pamiętnika zakazanego, grzesznego, potępionego uczucia, które musi pozostać w ukryciu, którego z wielu względów nie można okazać, wykrzyczeć światu. To swego rodzaju subtelny dialog pomiędzy podmiotem lirycznym, kobietą, a jej ukochanym, kochankiem, a jednocześnie przyjacielem, który dzieli z nią uczucia, ale także bywa nieobecny czy nieuchwytny. Wiersze nie mają tytułu, są numerowane niczym dni, miesiące, które dane zostały przez los kochankom. Pytanie tylko, na jak długo? Ile jeszcze owo uczucie przetrwa? Czy uda się je utrzymać?
Kibicujemy podmiotowi lirycznemu, zarówno gdy z zapisanych słów wyczytać możemy strach, zwątpienie, czasem cierpienie. Czytamy o rozstaniach i powrotach, o niepewności jutra, o bólu, gdy musimy czekać na powroty, o nieustannej tęsknocie, o jeszcze jednym pocałunku na ustach stęsknionych. Poetka owo intensywne uczucie trafnie porównuje do podróży w nieznane. Podziwiam odwagę, z jaką w zawartych w tomie erotykach opisane jest intymne zbliżenie, reakcja ciała na dotyk, na bliskość. Zawsze uważałam, że umiejętne, pozostawiające pole dla wyobraźni, bez nadmiernego epatowania dosłownością, oddanie bliskości, zmysłowości kobiety i mężczyzny to prawdziwy test dla literata. Kamila wykazała się tu wielką klasą. Tomik Bo kochankowie prowokuje ku refleksji, przede wszystkim nad tym, jak potoczą się dalsze losy kochanków. Czy ich uczucie przetrwa, czy świat się o nim dowie, czy bycie razem tylko przez chwilę w ukryciu scementuje ich bliskość, czy sprawi, że będą się od siebie oddalać, by wreszcie zakończyć tę trudną, obarczoną wieloma dylematami natury moralnej relację. Ja im kibicuję. Tak samo jak Kamili w jej dalszym procesie tworzenia, dzielenia się z czytelnikiem przemyśleniami i obserwacjami życia. Owych obserwacji nadal jest dużo w najnowszym wydawnictwie zatytułowanym Refren. To gotowy materiał dla muzyka, któremu do stworzonej melodii brakuje tylko poetyckich słów. Znowu dominuje w nim liryka miłosna, ale sporo jest też refleksji nad codziennością, upływającym czasem, rozliczenia z przeszłością. Cieszy mnie, że Kamila pokazuje nasz, kobiecy punkt widzenia na wiele delikatnych kwestii. Jej poezja jest zmysłowa, pełna czułości, nastrojowości, niedopowiedzeń. Podziwiam jej odwagę w opisywaniu uczuć oraz to, że stworzyła intymną przestrzeń, w której każdy odnajdzie cząstkę własnych doświadczeń. I na koniec jeszcze próbka twórczości Kamili Goryńskiej-Chukwuezi. Wiersz, z którego zaczerpnięty został tytuł tomiku Bo kochankowie są do kochania. Zostańmy kochankami, bez planów na długie lata wspólnego życia. Zostańmy kochankami. Niech namiętność wyznacza naszą miłość. Zostańmy kochankami, bez zobowiązań, przygodnie powiązani potrzebą ciała. Zostańmy kochankami. Pytasz, dlaczego? Bo kochankowie są do kochania. Poszukiwaczy ciekawych, wartych uwagi książek zachęcam do zasubskrybowania kanału Ex Libris, co da mi sygnał do jego rozwijania. Ex Libris znajdziecie także na Facebooku i Instagramie.